Gotowi na sylwestrowe szaleństwo? Bo ja tak. W internecie znajdziecie mnóstwo różnych przepisów na przekąski, a ja zaserwuję Wam coś słodkiego. Zapraszam na dwie wersje szarlotki. Jedna francuska, druga polska. Ten polski przepis jest zarazem najszybszym przepisem na świecie, bo wystarczy zrobić tak. Wystarczy zrobić tak. I wystarczy zrobić tak. I wystarczy do tego dodać proszek do pieczenia. Hop. I jeśli chodzi o suche produkty, to już mamy prawie gotowe. Kolejnym sekretem jest tarte masełko. Pozwoliłam sobie wcześniej to zrobić, żeby było szybciej. Następnym krokiem kojarzymy tortownica. Do tego sypiemy nasze suche produkty. Musimy to podzielić na trzy części, więc na spód kładziemy nasz sypki proszek, czyli mąka, kasza manna, proszek do pieczenia i cukier. Opa, staramy się rozłożyć to równomiernie, ale i tak wszystko ładnie się połączy. Masełko. Staramy się rozłożyć w miarę równo. Oczywiście ono jak się rozpuści, to też fajnie będzie nam taka poduszka z masełka. I na to kładziemy nasze jabłka. I teraz mamy dwie opcje. Albo bawimy się i kupujemy jabłuszko, bądź zrywamy z sadu, używamy szarej renety, takie kwaśne jabłka, albo wykorzystujemy coś takiego, czyli zaczarowany ogród, jabłka gotowe od razu do szarlotki. Przekładam. I tak mamy pierwszą warstwę. Kolejny krok. W tym przepisie uwielbiam to, że tak naprawdę nie trzeba patrzeć na ilości. Jak już wszystko wymieszamy, to wystarczy podzielić to na trzy części i ciasto gotowe. Potem dokładam więcej jabłek. Ja uwielbiam, jak w szarlotce jest ich dużo. Druga warstwa i trzecia warstwa. A możemy sobie już hop i masełko. To już i op. Na koniec możemy posypać cynamonem i naszą szarlotkę wsadzamy do piekarnika.
Patrzcie, najprostsza szarlotka świata już jest gotowa. Niech ona sobie spokojnie ostygnie, a ja zabieram się za drugi deser z jabłkami. A teraz creme de la creme wśród kuchni francuskiej, czyli tarta tatin z jabłkami, cynamonem, zapiekana w patelni. Powiem Wam, że jestem wygodnicka. Ciasto już w lodówce, zatem mogę zabrać się za jabłka. Nagrzewamy naszą patelnię i wrzucamy brązowy cukier. A za chwilę damy masełko i wtedy zrobi nam się cudowny karmel, a ja pójdę po nasze ciasto z lodówki. Ponieważ jestem pewna, że od początku oglądacie moje odcinki na Szlaku Smaku, więc zapewne widzieliście, jak się wyrabia ciasto, albo po prostu wiecie i macie to w jednym paluszku. Ja je wcześniej zagniotłam i pozwoliłam sobie je potrzymać pół godziny w lodówce, wtedy łatwiej nam się rozwałkuje. Opa, rozsypuję mąkę i wykładam ciasto. Ale zanim zacznę je wałkować, zerknę na nasz cukier, rozmieszam, ciepłe, i wrzucam masełko. I teraz ważna uwaga, nie robimy tego na mocnym ogniu i też nie mieszamy łyżką drewnianą. Niech to się powoli połączy, niech te składniki same tutaj żyją swoją chwilą. Ciasto musi być większe niż objętość patelni. Ja sobie wcześniej przyrównałam do deski mniej więcej jakie musi być. Chodzi o to, żeby po prostu nadmiar zawinąć pod nasze jabłka. Tiki, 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 tiki. Jak tam nasz... Mm. Nasz cukier z masełkiem już się pięknie skarmelizował, zatem wyłączę i położę jabłka. Fajnie, jeżeli one będą ładnie ułożone, ponieważ potem jak będziemy przerzucać, będzie widać ten efekt. I teraz musimy odczekać chwilkę, ponieważ jest bardzo wysoka temperatura i jak położę na to ciasto, to się nam rozpłynie. pięć minutek i nakładamy. Ok, minęło już pięć minut, myślę, że to jest bezpieczny czas, żeby nałożyć nasze ciasto. Proszę bardzo, ok. Nakładamy. Opa, pięknie. I zawijamy je tak do środka, dlatego potrzebowałam ten nadmiar. Opa. Cudownie. Tak jak kołderkę pod nóżki chowamy, żeby nas złe duchy nie zaatakowały, to tak nasze jabłuszka pod ciasto. I jeszcze jedna rzecz, zanim wsadzimy do piekarnika. Oczywiście nie posypałam cynamonem, więc zrobię to teraz. Opa. Delikatnie nakuwamy. I teraz ucieka do piekarnika i razem z naszą szarlotką będę konsumować najlepsze rzeczy na świecie, czyli jabłka na ciepło.
Nasz drugi deser już gotowy i teraz, Boże, najważniejszy moment. Patrzcie na to. Potrzebna nam taka otóż rękawica, talerzyk. Przełożę sobie tutaj. Muszę uważać, bo jeszcze jest gorący. Delikatnie wsadzamy talerzyk do środka. Łapiemy, ops, talerzyk. Przekładamy i delikatnie. Trzy, cztery. Wow! No brawo! Troszkę nam się tutaj naruszyła, ale nie szkodzi. Jak ona zastygnie, będzie cudowna. Przecudowny deser. Pachnie masłem i karmelem. Po prostu aż mi ślinka cieknie. To są dwa proste desery z jabłek. Serdecznie Was zapraszam i życzę udanej sylwestrowej zabawy i szczęśliwego nowego roku.